Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną recenzję muzyczną. Będą to słuchawki typowo do słuchania muzyki od Superlux model H D sześćset sześćdziesiąt. Słuchawki te możecie nabyć tu, czyli w sklepie Hard P C w cenie stu dwudziestu dziewięciu złotych, więc jest to produkt, można powiedzieć, stosunkowo budżetowy. Zapraszam na recenzję. No to jak na Superluxa przystało, można by powiedzieć, że mamy do czynienia z wszechobecną tandetą i bardzo słabym wykonaniem tych słuchaweczek. Przynajmniej w tych segmentach budżetowych jeszcze nic droższego od tego producenta nie miałem okazji testować. Jeżeli chodzi, zobaczcie, może od pałąka zacznę. Sam użyty materiał to, nie wiem, czy to nawet skajka jest. Jest to materiał, który będzie bardzo szybko pękał i odchodził, zostawiając po prostu materiał. Jeżeli chodzi o design, to jest sprawa, wiadomo, indywidualna, więc tutaj jakoś specjalnie nie wnikam. Oj, przepraszam najmocniej, całość możemy zdjąć, dzięki temu dobieramy się do wnętrza pałąka. Tutaj na szczęście jest dużo lepiej, ponieważ widzimy, że pałąk jest metalowy, on jest dosyć elastyczny, słuchawki dość mocno e, dociskają do boków, ale temu jeszcze kilka słów poświęcę przy okazji omawiania e, komfortu noszenia tych słuchawek. Natomiast tak, bardzo nieprecyzyjna regulacja. To chodzi po prostu z takim oporem, że to jest jakaś masakra. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj lata. Nie? A nawet nie mogę tego, o, dopiero wyjąć. Przewód. Pytanie, czy on się nie uszkodzi tutaj przy okazji tej regulacji. Zobaczcie, tu jest, tu jest kabelek. Jak to chodzi? Mało tego, żeby było śmieszniej. O, pierwszy raz się spotkałem z czymś takim w przypadku słuchawek, tylko to tutaj z powrotem zawinę. Zamkniemy. O, kabel zjechał na ziemię. Zobaczcie tutaj. Widzicie? Smar. Normalnie jest widoczny smar tłusty przy jednej, jak i przy drugiej muszli. Chyba chodzi o to, żeby to w ogóle chodziło, tak? Dodatkowy element z tworzywa, ale on w zasadzie poza tym, że tutaj mamy ukryte miejsce łączenia, to jeszcze pełni jakąś tam dodatkową funkcję ozdobną. Mamy tutaj opisane słuchawki, która jest prawa, która jest lewa, dwa razy po sto pięćdziesiąt ohmów. Same widełki trzymające muszle też są wykonane z metalu, także pod względem solidności jest ok, ale detali wykonania czy materiałów, no to jest po prostu tragedia.
Muszla oczywiście wykonana z tworzywa matowego, jest to ok pod względem funkcjonalności, natomiast no to też nie są materiały najwyższych lotów. Same pady przy muszlach to to samo. Bardzo zresztą jak widzicie nieregularna ta skajka, tak jakby wykonana na szybko, będzie to na pewno pękało. W środku cieniutka gąbeczka, która już zaczyna się wybrzuszać po raptem miesiącu testów. Możemy sobie całe pady zdjąć, zobaczycie sobie dalej wnętrze. Tutaj ta pianka, która jak widzicie nie schodzi z padami, pełni oczywiście pewną rolę filtra akustycznego. Za chwilę je rozbiorę. Na razie zostawimy sobie, zobaczycie sobie je w środku. Przewód jest taki dosyć płaski i no właśnie, to się chyba spiralny bardziej prawidłowo mówi, nie sprężynowy, tylko spiralny. Dosyć krótki dzięki temu, więc z jednej strony się nie plącze, z drugiej strony dość łatwo się napina, jeżeli źródło dźwięku jest troszeczkę dalej oddalone. Sam wtyk jest dosyć duży, nawet bym powiedział bardzo duży i zaryzykowałbym stwierdzenie, że można by nazwać te słuchawki takimi do urządzeń mobilnych, ale zobaczcie, jak to wygląda przy telefonie. Wręcz nieproporcjonalnie bym powiedział. Tak więc jeżeli chodzi o materiały, z których te słuchawki są wykonane, to jak to wygląda, no to tutaj, no cóż, Superlux i to mówi już za siebie. Oj, słuchaweczka rozebrana, tak jak mówię, no tutaj żadnej filozofii nie ma, żadnych śrubek, wystarczy w zasadzie płaski wkrętak, żeby ten pierścień, który dodatkowo ten filtr przytrzymuje, wyjąć. Widzimy przede wszystkim wnętrze muszli, nie ma tutaj dodatkowego wytłumienia. Na boku każdej z muszli macie niewielki otworek z dodatkowym filtrem, ale to nie czyni tych słuchawek konstrukcją nawet półotwartą. To jest oczywiście konstrukcja w pełni zamknięta. Widzimy sam przetwornik, bardzo cieniutkie kabelki, które mam wrażenie, że zaraz odpadną, jakbym je troszeczkę bardziej poruszał. No i kolejne problemy z wykonaniem. Dobrze widzicie przewód. Zrobię małe zbliżenie. Nie tylko, że to nie są kable lakierowane, to mało tego, jeszcze ktoś trochę poszalał. Widzimy tutaj gołe żyły. Tu dodatkowo pewnie przy zaciskaniu tej opaski termokurczliwej też kabel zaczął wyłazić na wierzch, ale zwarcie to żadnego nie robi. Jest generalnie pod tym względem ok, tu nie można tego powiedzieć. O właśnie, proszę bardzo. O tym mówiłem. Tak? Cały Superlux. Będzie to trzeba naprawić, zanim te słuchawki do kogoś z Was trafią. Słuchajcie, słuchawki już polutowane, przy okazji odpadł drugi kabel podczas lutowania, wszystko takie sztywne. No ale wszystko jest ponaprawiane, wszystko śmiga i chyba po tym, co widzieliście, to temat jakości wykonania, właściwie materiału też, z jakich te słuchawki są wykonane, <laughs> można by uznać za zamknięty. Może zacznę od tego nieszczęsnego kabla. Z jednej strony jest on dużą zaletą, bo w przypadku na przykład urządzeń mobilnych jego nadmiar się nie plącze, ale z drugiej strony Przy korzystaniu na przykład w komputerze stacjonarnym on dosyć szybko się napina, bo jest też i dość krótki, jak jest w taką spiralkę zwinięty. Druga sprawa, słuchajcie, regulacja, ona jest bardzo oporna, zresztą sami mieliście okazję widzieć, ale jak już sobie to ustawicie, to to się trzyma, to to nie lata. Same słuchawki też generalnie nigdzie nie gruchają, więc można by to uznać, że są dosyć dobrze spasowane. Jeżeli chodzi o ucisk, to przede wszystkim tak, pałąka praktycznie nie czuć, przynajmniej w moim przypadku. Całość opiera się w zasadzie na uszach. Muszle, jak na moją głowę, są dosyć duże, więc jak najbardziej są to słuchawki wokółuszne i cała małżowina mi się tutaj bez większego problemu mieści. Natomiast ten docisk rozkłada się też dosyć równomiernie. Tutaj mamy możliwość regulacji położenia tych muszli, dzięki temu one się ładnie, równo dostosowują. No i ten nacisk dzięki temu, że się rozkłada automatycznie na większej powierzchni, to nie jest tak uporczywy. Te słuchawki czuć na głowie, ale ma, to jest, wiecie co, to jest trochę na takiej zasadzie. Zakładacie, o kurde, czuję je. Po chwili słuchania zapominacie, że one na tej głowie są i dopiero po naprawdę dłuższym okresie czasu, przynajmniej mówię w moim przypadku, można było odczuć pewien dyskomfort. No jedynie co to kabel czasami troszeczkę gdzieś tam bardziej e, podciągnie. Natomiast z uwagi na to, że konstrukcja tych słuchawek, która nawiązuje do modelu innych znanych producentów, e, jest niemal identyczna, mamy możliwość wymiany na przykład samych padów, dzięki czemu sobie ten komfort dodatkowo poprawimy. Kolejna sprawa, e, to, że jest to słuchawka zamknięta, że jest to konstrukcja zamknięta słuchawek oraz fakt, że mamy tutaj takie pseudo skórzane wykończenie, tak, zwykłą ceratkę, no to niesie to za sobą pewne konsekwencje, można powiedzieć, że często pożądane przez słuchaczy, a mianowicie bardzo dobrze Superluxy wygłuszają dźwięki otoczenia. Nic dziwnego, że H D sześćset sześćdziesiąt stały się podstawą do budowy modelu dla graczy. Jak się nie mylę, to jest H M D chyba wtedy ten model się nazywa, sześćset sześćdziesiąt, dodatkowo jeszcze z mikrofonem. Natomiast niestety ma to też za sobą pewne konsekwencje już akustyczne, a mianowicie przede wszystkim mniejsza scena muzyczna, no i dźwięk, czyli to co najważniejsze. I tu można by powiedzieć, że popadamy w skrajność i w skrajność. O ile wykonanie jakie jest, każdy widział, tak pod względem dźwięku te słuchawki naprawdę są produktem bardzo dobrym, zważywszy z uwagi na ich cenę, niewygórowaną. Mamy przede wszystkim bardzo pasmo wyrównane, które mi osobiście odpowiada. Nie brakuje dołu, nie brakuje średnicy, nie brakuje góry. Wokal jest odseparowany od reszty tła, ale nie jest jakoś mocno do przodu wysunięty. Scena muzyczna jest zawężona, ale nie cierpi na tym jakoś specjalnie separacja poszczególnych instrumentów. Te słuchawki nadają się do słuchania do praktycznie każdej muzyki. Natomiast dobrze by było, jakbyście mieli do nich jakieś dobre, przyzwoite źródło dźwięku.
bo jeżeli chodzi na przykład o podłączenie do telefonu komórkowego, to rzadko który będzie w stanie je prawidłowo napędzić, o ile w ogóle taki się znajdzie. No i tutaj jakiś wzmacniacz, nawet F I O, takie mobilne, już zupełnie to brzmienie, może nie zupełnie, ale odmienią to brzmienie, dodadzą mu więcej dynamiki, której czasami może zabraknąć na słabszym źródle. Jeżeli chodzi o ogólną ocenę, to moim zdaniem te słuchawki są bardzo przyjemne, bardzo takie muzykalne i z przyjemnością się w nich słucha muzyki. Summa summarum, muszę przyznać, że no produkt to już jest któryś z kolei Superluxa, który z jednej strony masa tandety, jeżeli chodzi o wykonanie, to po prostu woła to czasami o pomstę do nieba, ale pod względem jakości dźwięku, który te słuchawki później reprodukują, to jest naprawdę ok. Nie mogę tych słuchawek polecić właśnie z uwagi na jakość wykonania. Natomiast jeżeli chcecie słuchawki, które dobrze grają i liczycie się z tym, że możecie mieć pewnie niedoróbki, nawet tutaj teraz patrzę na tych widełkach, lakier złazi, albo go w ogóle nie było prawdopodobnie, no to jak najbardziej jest to w tym momencie produkt dla Was. Pamiętajcie, link do sklepu Hard P C, gdzie te słuchawki kupicie, znajdziecie w opisie tego filmu. A ode mnie to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.